No więc witajcie, witajcie w kolejnym odcinku Kijowych Dodatków. W dzisiejszym epizodzie omówimy sobie laser zgodnie z najwyżej załapkowanym komentarzem, który teraz widzicie na swoim ekranie. He, he, he. Tak, jedyna łapka w górę pochodzi ode mnie, ale to taki żarcik. W każdym razie na samym wstępie wspomnę coś, co wydaje się być oczywiste, ale jak to z wieloma oczywistymi rzeczami bywa, niewielu ludzi o tym wie. A mianowicie laser, który widzicie przymocowany do broni, tak jak chociażby na gameplayu do M S M C, jest tylko wizualnym jakby przedstawieniem efektu, który dodaje ten dodatek.
Securing Bravo.
Oznacza to mniej więcej to, że pocisk nie leci w tą, w te miejsce, które wskazuje laser.
Securing B.
O ile w prawdziwym życiu by tak było, bo po to właściwie montuje się laser w prawdziwym życiu, czy w prawdziwym życiu, dziwnie to brzmi, w każdym razie, to w Black Opsie dwa tak nie jest.
Securing C.
Poza tym, jeżeli on nam zgaśnie, czy to w wypadku, nie wiem, jakiegoś buga, czy też działania chociażby E M P, nie oznacza to, że tracimy bonus. Po prostu laser znika, znika jakby jego wizualne przedstawienie, natomiast sam efekt nigdy nie jest niezbywalny.
Hostile U A V above.
To znaczy, yy, tak długo jak broń ma przymocowany laser, tak długo on będzie działać.
Securing B. Hostile lightning strike inbound.
Poza tym, yy, kolejnym efektem tego, że ten, ten, ten promień lasera jest tylko efektem wizualnym, jest to, iż nikt, nikt inny prócz nas go nie widzi.
Bravo secure.
To znaczy nie działa on tak jak w Battlefieldzie trzy, że można nim oślepiać wrogów.
Losing B.
E, nie widać nas, jeżeli powiedzmy nie świecimy nim gdzieś za osłony. Jest on dla innych graczy niewidoczny. Znaczy coś tam, wiadomo, coś tam się świeci, ale nie, nie widać całego tego promienia.
Losing Alpha.
E, więc jak właściwie działa laser, zapytacie. Ktokolwiek, kto choć raz go założył, jest pewien efektu. Działa on mniej więcej tak jak Steady Aim z poprzednich części Call of Duty. Jest to kolejny zabieg, który miał zamiar chyba przekształcić niektóre perki w dodatki do broni.
Be advised, hostile care package inbound.
Zresztą widzimy to doskonale z wieloma dodatkami, chociażby tak jak szybkie wyciągnięcie, szybkie magazynki i tak dalej.
U A V inbound.
To wszystko są perki, znaczy to wszystko. Te dodatki są perkami, znaczy są te, te dodatki są dodatkami, które kiedyś były perkami. Nie wiem, jeżeli, nie wiem, czy zrozumieliście to, co powiedziałem właśnie. Oby tak. W każdym razie, mechanika stojąca za hip spreadem, czyli tym, czym, ty, tym, czym zajmuje się Steady Aim, bo Steady Aim, jeżeli ktoś jeszcze nie wie, a musiałby chyba żyć w jaskini, a zacieśnia rozrzut przy celowaniu z biodra, po prostu powoduje, że on jest mniejszy. W każdym razie mechanika stojąca za tym, że rozrzutem opiera się na rombie. Nie jest to koło, czy też kwadrat, jak sądzi wielu ludzi, wielu także znanych i, i youtuberów, i wielu także, którzy się tym zajmują naprawdę.
Taking control. Lightning strike coordinates.
Jest to romb, to zostało potwierdzone, to jest wpisane w mechanikę gry i to jest romb, możecie mi zaufać.
Romb, którego wierzchołkami są linie celownika na ekranie, więc mamy tutaj te cztery te kreseczki i po prostu pomalujcie sobie romb w tych wierzchołkach. No. Rośnie on, kiedy sprintujemy, maleje, kiedy się kładziemy i sam wzór, czyli jakby to, gdzie pociski w zakresie tego rombu latają, jest losowy, czyli on po prostu sobie pociski sobie lecą gdzie chcą.
U A V inbound.
Co robi laser, to zmniejsza ten, ten romb i tym samym zacieśniając na nasz spread. Konkretne dane nie pochodzą ode mnie, ja tego nie testowałem, pochodzą one od użytkownika Marvel cztery z Den, Kis, z Den Kirson Message Board, a coś, do czego się odwoływałem już chyba kiedyś. W każdym razie dobre forum, naprawdę dużo rzeczy tam ciekawych mają technicznych.
Hostile death machine spinning up.
Moje źródło informacji. Otóż więc S M G pod działaniem lasera mają obniżony spread o czterdzieści cztery procent. Karabiny to pięćdziesięcioośmioprocentowa zmiana, L M G dostaje siedemdziesiąt procent bonusu, natomiast karabiny snajperskie, pistolety oraz strzelby otrzymują aż sześćdziesiąt jeden procent mniejszy spread. Co z tego wynika? Otóż sprzeczne wnioski, bo, bo z tych surowych danych e, można by w-, określić, że najlepiej używać lasera na trzech ostatnich typach broni, czyli na snajperkach, pistoletach i shotgunach, a wcale tak nie jest.
Bravo. Bravo.
Gdyż, y, gdyż najbardziej użytecznym, i, i to chyba każdy wam powie, jest to, jest, jest laser na, na strzelbach, to, to się zgadza akurat.
Counter U A V awaiting orders. Close, fight harder.
No i na S M G, na którym paradoksalnie dostałem najmniejszy bonus, więc to, to jest taka sytuacja, w której mechanika, e, matematyczna przegrywa właściwie z realnym życiem.
Care package inbound. Friendly hunter-killer drone deployed.
Jakie są w takim razie moje rekomendacje? No tak jak chyba każdego, kogo byście zapytali, ale do czego ja mam domontować ten laser?
Sentry gun ready to deploy. Hostiles have destroyed your counter U A V.
Laser najlepiej montować do karabinków i strzelb. Do karabinków maszynowych, nie chodzi mi o karabiny oczywiście takie duże.
Enemy has A.
Te dwie kategorie broni są najczęściej używane, więc jakakolwiek pozytywna zmiana do hipspreadu zawsze się przyda. Karabinami czy L M G znacznie częściej się celuje niż, niż strzela z biodra.
Securing C.
Podobnie ze snajperkami, chyba że ktoś quickscopuje lata i, i dużo tak często sprayuje, to wtedy mu się to przyda, fakt faktem.
Friendly care package inbound. Charlie secure. We've taken control.
Więc, e, na tych, na tych typach, które wymieniłem, nie, nie uzyskamy aż tak wielkiej poprawy, znaczy się uzyskamy, ale nie będzie sytuacji, w której byśmy mogli ją dobrze wykorzystać, więc właściwie rzecz biorąc nawet dobra zmiana na nic nam się nie przyda, skoro jej nigdy nie wykorzystamy, więc po co w ogóle coś zmieniać.
Friendly R C S D inbound. A G R on standby.
W każdym razie to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek poświęcony laserowi.
Warthog inbound.
Jeżeli wam się gameplay nie podobał, to sorry, ale nie, nie montowałem go, wydaje, wydawał mi się nawet fajny.
A G R inbound.
Grałem tutaj z dwoma gośćmi, którzy mnie znają z YouTube'a i są byli fajni i, i w ogóle fajnie mi się z nimi grało.
Securing B.
W każdym razie jeszcze raz dzięki za oglądanie. W kolejnym odcinku zajmiemy się prawdopodobnie kolejnym a, karabinkiem maszynowym, czyli P D W pięćdziesiąt siedem albo po polsku P D W pięćdziesiąt siedem. A jest to nawet ciekawy, ciekawy karabinek i dobrze mi się nim grało i zresztą dużo ludzi go poleca. W każdym razie naprawdę już tyle z mojej strony. Dzięki za obejrzenie, ja się z wami żegnam. Cześć.